I nastała światłość. Zaczynamy wykład. Jak myślą ludzie biedni, a jak myślą ludzie bogaci. Ach. Witam Was, moi kochani. Dzięki temu wykładowi zaoszczędzicie mnóstwo marnowanej życiowej energii. Podwyższycie swoje zarobki. Staniecie się szczęśliwymi ludźmi, bo tak naprawdę to, co robisz, ma wielki wpływ, czy jesteś spełniony życiowo, czy nie. Jeżeli skończysz szkołę i będziesz pracować w pracy, w której musisz powielać dzień w dzień swoje czynności, praca ci nie będzie rozwijać, osiem godzin się będziesz nudzić, to potem będziesz przychodził do domu i być może będziesz sobie chciał polepszyć jakoś nastrój. Dlatego, moi kochani, niektórzy sięgają właśnie po różne eliksiry radości. <laughs> Więc moim celem tego filmu jest podzielić się wskazówkami, to co przeczytałem, to co sam doświadczyłem, to co się nauczyłem od ludzi, od milionerów, od miliarderów, od ludzi zamożnych. Jaka jest różnica między ludźmi, którzy są biedni?
A tymi, którzy są bogaci, spełnieni i szczęśliwi.
Jeżeli wasz mózg będzie w trybie walki o przetrwanie, czy starczy mi na rachunki, czy będę mieć co jeść, to nie będziecie, moi kochani, szczęśliwi. Dlatego warto zobaczyć ten film do końca. Jeżeli bym powiedział, ten wykład kosztuje trzy tysiące złotych, ale ty możesz zobaczyć go właśnie w tym tygodniu za darmo, to byś z pewnością bardziej docenił to, co tutaj mówię i zobaczyłbyś z skupieniem ten film do samego końca. Natomiast nie chcę wyznaczać tobie żadnej ceny za ten, za ten wykład, bo po prostu chcę to zrobić dla ciebie, żebyś był mądry. Bo w szkole ciebie tego nie nauczą. Samokształcenie pozwoli ci dojść do fortuny, mój kochany, moja kochana. Natomiast standardowa edukacja, jest takie powiedzenie, da ci pieniążki na przeżycie. Mówię to w takim uogólnieniu.
Bo wiadomo, jeżeli ktoś się długo będzie uczyć, będzie tym chirurgiem, będzie jakimś konkretnym specjalistą, to będzie godnie żyć.
Hmm? Ale na ogół jest tak, że samo kształcenie pozwoli ci dojść do fortuny. Natomiast jeżeli będziesz się trzymać standardowego systemu edukacji, tego państwowego, to nie wiem, czy to ci da życiowe spełnienie. Chociaż edukacja państwowa też ma wiele zalet i plusów.
Są takie mity na internecie, na które się kiedyś nabrałem. Pracuj ciężko. Od rana do wieczora ciężko się ucz, ciężko pracuj. Moi kochani, na to nie zważajcie. Miarą sukcesu nie jest to, że jesteś przemęczony życiowo, że ci się już nic nie chce, nie chce ci się nawet wstać z łóżka, ale ty wstajesz.
Miarą sukcesu jest to, czy ty jesteś człowieku szczęśliwy, że rano wstajesz do szkoły, że rano wstajesz do pracy, że jesteś w trakcie w tej pracy, że od rana, od budzika rana do samego wieczora jesteś po prostu szczęśliwy, robiąc to, co robisz. Jeżeli będziesz pracował na powielał pracę, nie będziesz się rozwijał, to to cię będzie nudzić. I tak jak mówiłem, potem ludzie albo jakoś to wytrzymują do tej emerytury, albo sobie idą na socjalizm, czyli ludzie bogaci wspierają ludzi biednych. Państwo z podatków daje na przykład pięćset plus na...
No, no zarówno tych bogatszych, jak i tych biedniejszych ludzi, wiadomo.
Wiadomo, biedniejsi jeszcze mają, y, mogą sobie korzystać z noclegowni dla bezdomnych i takie różne oferty daje państwo. Ci, co byli zagubieni, sobie nie radzą psychicznie, sięgają potem po używki, napoje, na przykład szczęścia lub inne substancje. Eee... Więc tak, miarą sukcesu jest to, czy potrafisz wyważyć pracę z relacjami z drugim człowiekiem, czy, czy w sport, czy twoje ciało jest zdrowe, bo ciało i umysł na siebie wzajemnie wpływa. To jest ze sobą skorelowane, powiązane. I czy masz czas na odpoczynek? Bo jak masz czas na odpoczynek, mózg jest zrelaksowany, to potem wracasz do nauki i więcej chłonisz informacji. Czyli budujecie w sobie nawyk uczenia się, nie takiego jak niektórzy uprawiają w szkole, że chodzą i marnują czas, czyli typowa cecha ludzi biednych. Idą, idą do szkoły i tam po prostu przesiadują dziesięć lat, nic nie potrafią, kują, zapominają, kują, zapominają. Nie. Ja już w gimnazjum byłem ukierunkowany i się doszkalałem w języku niemieckim. Mając siedemnaście lat, moich rodziców nie było stać na korepetycje. Mając osiemnaście lat, już zacząłem uczyć niemieckiego. Nawet przed osiemnastką. Bo ja już w gimnazjum wiedziałem, co chcę robić. Nie marnowałem czasu w gimnazjum. Nie chodziłem na lekcje, bo mi rodzice, tak jak niektórzy moi uczniowie, których miałem szansę w mojej karierze spotkać, przychodzą na korepetycje, bo rodzice opłacają, ale oni się nie chcą uczyć. To dzisiaj takim uczniom mówię, no to chłopie, to się nie ucz. Rób co kochasz.
Więc tak, moi kochani, jak zmierzyć sukces? Co jest miarą waszego sukcesu? Możecie napisać komentarz. Co jest miarą waszego sukcesu? Czy iluzja, jakieś wyobrażenia o strumykach, górach? To jest fajne, bo to jest natura jak najbardziej. Autach, domach, złotych firankach, to jest iluzja, bo bardzo ważniejszy jest stan bycia. Czy ty jesteś szczęśliwy robiąc to, co robisz? A jak będziesz szczęśliwy robiąc to, co robisz, to ludzie odczują twój entuzjazm. Odczują, że jesteś biegły w, w tym, co robisz. Sam się będziesz dodatkowo w tym rozwijał. I dzięki temu, że kochasz to, co robisz, to się przełoży na twoje dochody, zarobki i rzeczy materialne. Moi kochani, w szkole uczą nas takiego czegoś jak walka o przetrwanie.
I na czerwono są pokazani ludzie biedni, na niebiesko ludzie bogaci.
Wiecie, że jest takie coś jak efekt synergii. jeden plus jeden daje trzy. Zobaczcie. Ręka jeden plus to coś, czym się tankuje samochód. jeden plus jeden, jeden plus jeden daje trzy, że można nalać paliwo. Każda z części z osobna by sobie nie poradziła bez siebie. Ręka by próbowała przelać paliwo do zbiornika. Troszeczkę to komicznie wygląda. To by było bardzo czasochłonne, nie? Ani ta rzecz materialna, ta konewka, ten chwytak, sam by bez udziału człowieka, no, by się nie wlało, nie? Czyli tak, ja mam umiejętności, powiedzmy, z marketingu, ktoś inny ma, powiedzmy, ty kochasz grać na gitarze i wy łącząc się w jedno, dajecie efekt większy, niżeli każdy z was osobno. Czyli my łącząc się w grupy możemy więcej osiągnąć niż każdy w pojedynkę. Połączenie wspólnych umiejętności daje więcej. Więc tutaj napisałem, że firmy, co współpracują, się wspierają, tworzą pewną sieć połączeń partnerów biznesowych. Przez współpracę włączanie odnosi się zyski, korzyści, a nie walkę i wykluczanie. Tutaj firmy, co rywalizują, ci, co się... Firmy, co rywalizują. Ci, co się dzielą, ci, co się dzielą. Nie, tego nie bierzemy, tego nie, tego nie, tego nie. Ci, co się dzielą, to walczą i co robią? I oni się męczą. Jak człowiek jest na ringu i walczy, nie? No to co? To się męczycie. Ciężko pracujecie. Sporo kortyzolu macie w mózgu, czyli hormonu stresu i potem są używki, fluidy życiowe z was opadają i przez to są choroby, wyniszczenie, kochani, i śmierć. Czyli walka o przetrwanie ucz...
którą uczą w szkole, to tak naprawdę prowadzi do śmierci, a nie do przetrwania. W życiu nie chodzi o walkę, w życiu chodzi o miłość, o radość, o, o to, że kochasz to, czym się zajmujesz, z, z jakimi ludźmi się otaczasz. Umysł w trybie walki o przetrwanie ma inne fale mózgowe, mniej inteligentny. To jest druga kwestia. Jeżeli walczysz,
Masz dużo stresu. Fale mózgowe pracują na tak zwanych podwyższonych falach beta.
no i spada tobie I Q. Więc wniosek jaki? Wspieranie, współpraca i partnerzy, z którymi można współpracować. Hm. Powiedzcie mi, kto jest najsilniejszy? Ten, co walczy, czy ten, co kocha? Pozornie można powiedzieć, no ten, co walczy, ma większy mięśnie, da sobie radę pod kątem, wiadomo. Ale to tak naprawdę prowadzi do tego, że są wrogowie, że się tworzą ofiary, że jest poczucie zagrożenia znów. Mózg, organizm człowieka jest takim oh, w większej czujności, nie? I człowiek się wtedy męczy. Natomiast ten, co kocha, to ma relacje z innymi ludźmi, ma poczucie bezpieczeństwa. Tu się chce właśnie żyć. W takim społeczeństwie się chce żyć, w takiej szkole, w takich pracach. Jeden szanuje drugiego i odpoczywa. Pracujesz i odpoczywasz. Szanujesz siebie i innych. Każdy tutaj dba o swoje uczucia. To jest sieć zadowolenia. Czyli na przykład, gdy ktoś jest pośrednikiem pracy, na przykład miałbyś taki biznes, to tak, zarówno ma być zadowolona osoba, której pracę załatwiasz. Ty masz być zadowolony, że tam jakąś drobną prowizję dostaniesz. Jaki ma być zadowolona szef, który zatrudnia tą osobę z twojego polecenia. Wszyscy w tym systemie są zadowoleni. Warunki, warunki ustalenia tutaj wszystkich zadowalają. Natomiast popatrzmy tutaj. Jak ktoś tam walczy, to powstają nie tylko wrogowie, ale tu jest takie pytanie. Czy są silniejsi? Na pewno wyczerpani są. Z tej grupy ludzie są na pewno wyczerpani, bez fluidów życiowych, mniej pewni siebie. Tak, prawo naturalne. Prawo naturalne to tak naprawdę jest prawo miłości, bo my wszyscy ludzie dążymy, mamy tę jedną cechę wspólną. Dążymy do miłości i szczęścia. I to jest prawdziwe prawo naturalne. Prawo miłości, współodczuwania, współpracy. Człowiek z natury idzie tam, gdzie się dobrze czuje. Taka jest nasza cecha. Chodzimy w miejsca, w których się dobrze czujemy.
Więc dobór naturalny. Mniejsze formy życia podtrzymują większe. To jest prawo naturalne. Przedefiniowane to jest. Najlepiej przystosowany to ten, który przejawia cechy przedstawione dalej. I to są cechy związane z ludźmi bogatymi i zamożnymi, a nie te. Model przedstawiany w szkole przedstawia dobór, moi kochani, nienaturalny. Nienaturalny. Chociaż są już szkoły, są też takie wytyczne, które przedstawiają dobór naturalny. To, o czym mówiłem na innym wykładzie, o prawie totalnego podporządkowania w szkołach, a prawie wolnego wyboru, że to wy sami sobie wybieracie przedmioty, które was interesują, a nie, że jesteście zmuszani do czegoś, czego tak naprawdę nie chcecie.